Znowu do MC. Znowu do MC-ów. Ty, a dzisiaj spotkałem Olka, tego Nojaba, co nie?
No.
Bo on mieszka w tym samym miejscowości co ja. I dzisiaj...
Wiemy, tylko nie mów za dużo, bo live chyba jest.
Spoko. I dzisiaj tak go spotkałem, bo byłem u fryzjera dzisiaj.
No.
I on był z siostrą chyba. I on tak, chłopie, był obsrany. Mój tata jest taki przypakowany, co nie? Jak zauważył mojego tatę, to <laughs> się obsrał chyba.
XD.
Łagodny upadek. No i pięknie. To jest na pewno ładny tak. Jeden villager się zrespił. Och, znaczy golem.
No, jest transmisja.
Zobaczę, czy jest live. Zobaczę, czy jest live.
Jest.
Chyba. On tak, chłopie, był obsrany. Mój tata jest taki przypakowany, co nie?
Da, są ścinki trochę. Znowu.
Są trochę ścinki, ale nie można ten.
Dobra.
Da się zwiększyć wydajność ten? Kurde, ale masz słabego kompa, chłopie.
Lagi dalej takie są.
No są. Jak zauważył mojego tatę, to <laughs> się obsrał chyba.
XD. Czekaj.
Łagodny upadek. No i pięknie. To jest na pewno ładny tak. Ty masz tyle przeglądarek, bo no dwa razy masz tego.
I co?
No i to tak samo ci zżera wszystko.
No jaka